Może to on? Tak? Biurko Lowrey'a. Chcę mówić z Mike'em Lowreyem. Nie ma go. W czym pomóc? Proszę znaleźć pana Lowreya. Pani w sprawie ustalenia ojcostwa? Nie, w sprawie morderstwa w Talancie. Czy chodzi o zabójstwo w hotelu Biltmore? Widziałam, jak zabili moją najlepszą przyjaciółkę. Będę mówić tylko z Mike'em Lowreyem. Dlaczego tylko z nim? Nie twój zasrany interes. Albo Lowrey, albo znikam z miasta. Mike? Telefon. Już idzie, chwileczkę. Pogadaj z nim. Nie mam czasu na zabawę. To świadek z hotelu. Właśnie wychodzi z toalety. Pogadaj z nią, inaczej zniknę. Nie mogę udawać Mike'a. Bierz słuchawkę, już. To nasz świadek. Uspokój się. Słucham. Tu Mike Lowrey. Słucham głosu.
Chyba nie tak uspokoił pierdolony.
Mów tak jak on. Sexy. To było za mało seksowne. Uspokój się.